Dzień dobry. Witam Was z mojego ogródka z jedni letniska. Nie ma to jak taka truskaweczka poranna. Mokro, deszczowo. Tak czekałam, kiedy deszcz przestanie padać, aby z Wami pooddychać. Ale najpierw truskaweczka. Ale słodka. No po prostu uwielbiam. Tutaj widzicie moją różę Salomonusa. Bo przywitała mnie po prostu przepięknie. No przepięknie. Jakże ona kwitnie. Dzień dobry. Witam serdecznie i zaczynamy poranne oddychanie. Posłuchajcie, jaka tu jest cisza. Po prostu jest cisza. Jeżeli jesteś w mieszkaniu i nie możesz wyjść do ogródka, otwórz okno. U mnie dzisiaj 19 stopni ciepła. A może wyjść na balkon, a może po prostu siąść na rower czy do samochodu i na chwilę pojedź do lasu. Na takie świeże powietrze, takie inne, takie pachnące. Pachnące otaczającymi nas drzewami, kwiatami. Luzujemy nasze ciało. Jak jest cisza, to i głos mi się zniża. <laughs> Ale luzujemy, do dzieła, luzujemy nasze ciało. I oddychamy. Luzujemy ramiona, luzujemy miednicę, luzujemy nogi. Może przysiad? O, wiatr się ruszył, troszeczkę liście szumią. I tak stając, teraz jest ciepło i naprawdę na bosaka, na trawie, na gołej ziemi. To jest po prostu przyjemność. Ale pięknie znowu.
O, jakiś komar. 10 już było? No to jeszcze dwa na koniec. Głębokie wdechy. Wdychamy na przeponę. O, i jeszcze się przeciągamy. O. I może skłonik mały. Dziękuję za poranne oddychanie, wspólne poranne oddychanie. Jeżeli miałeś chęć na gimnastykę, dziękuję za małą gimnastykę razem ze mną i do zobaczenia. Spokojnej niedzieli, cichej, uroczej. No i życzmy sobie w końcu deszczu jednak mniej, czyli słonecznej niedzieli. Do zobaczenia. Ale posłuchajcie, ale te róże pachną, no rewelacja.